W stulecie odzyskania niepodległości w 2018 roku na stronie prezydenta RP udostępniono do pobrania krój pisma Brygada 1918. Zespół kierowany przez Mateusza Machalskiego stworzył go na bazie odnalezionych matryc. Postanowiłem dowiedzieć się, jak to się stało, że brygada trafiła do mojego komputera. Wybrałem się więc do Łodzi, do Muzeum Książki Artystycznej, gdzie wszystko to się zaczęło. Tajemnicę Brygady 1918 wprowadzała mnie pani Jadwiga Tryzno.
Właściwie historia, którą ja mogę tutaj opowiedzieć, ona sięga końca lat 90. Jeszcze wtedy istniała w Warszawie odlewnia czcionek, której mój mąż często bywał.
Państwowa Odlewnia Czcionek kierowana była przez dyrektora Jerzego Fuksa, a powstała ona na bazie dawnej odlewni Jana Idźkowskiego. Ta zasłużona placówka przez wiele lat produkowała czcionki i matryce dla wielu polskich wydawców.
Kiedy się okazało, że nikt się tym historycznym zbiorem matryc, które tam w tej odlewni się znajdowały, nie chce się zająć, że grozi mu zagłada tak zwana, że to zostanie gdzieś przetopione, wyrzucone, zniszczone. Wówczas panowie doszli do wniosku, że trzeba się zastanowić, czy nie dałoby się tych matryc przewieźć do Łodzi, ponieważ my dysponowaliśmy już wtedy willą Henryka Gromana, mieliśmy miejsce. No i przede wszystkim <laughs> mój mąż mógł zagwarantować to, że po prostu się tym zajmie i że nie pozwoli tego zmarnować. Mój małżonek jeździł do Warszawy wielokrotnie, żeby ten zbiór matryc zapakować, opisać i przewoził to partiami do Łodzi.
Matryce najczęściej wykonywane były z mosiądzu. Następnie umieszczano je w specjalnych odlewarkach, w których ze stopów drukarskich, będących mieszaniną m.in. ołowiu oraz antymonu, odlewano poszczególne czcionki. Z tych to czcionek układano potem tekst do druku.
W 2016 roku był zorganizowany w Warszawie kongres typograficzny, taka międzynarodowa duża impreza, której dosyć było głośno. Mąż się dowiedział i mówi, że trzeba byłoby poinformować tych właśnie typografów, że u nas znajduje się taki właśnie cenny, już wtedy coraz bardziej było wiadomo, że cenny historyczny zbiór matryc. W związku z tym zabrał się do rozpakowywania tych paczek i zaglądania i po kolei fotografowania tego, co się w nich znajdowało. I w ten sposób doszedł do paczek, które były opisane jako krój pisma Brygada, w których to znajdowały się różnej wielkości matryce, co zastanowiło go niezwykle, że matryce były po prostu nigdy nie użyte.
W Muzeum Książki Artystycznej w Łodzi znajduje się specjalne pomieszczenie, w którym przechowywane są m.in. matryce Brygady 1918. Wszystko to jest dokładnie posegregowane, opisane i zabezpieczone, aby uchronić przed zniszczeniem i żeby służyć mogły dalszym pokoleniom.
W związku z tym <laughs> powstało pytanie, kiedy to zostało zrobione, czemu nie zostało użyte i tak dalej. I wtedy mąż tak zaczął bardzo dokładnie sobie przypominać te swoje rozmowy z tym panem dyrektorem Fuchsem. Kiedyś Fuchs napomknął o takiej właśnie czcionce, która była zrobiona na okoliczność po prostu powstania państwa polskiego. I to, ponieważ nazwa brygada była bezpośrednio jakoś odnosząca się do tamtych czasów, więc mąż zaczął się domyślać, że to prawdopodobnie, jeżeli już jakaś czcionka była zrobiona w związku z tą sprawą, no to być może, że to jest ta brygada właśnie. Ponieważ w ówczesnym świecie zaprojektowanie czcionki nowego kroju pisma było niełatwe. To była długa, żmudna praca, którą mógł wykonać tylko ktoś bardzo i utalentowany z jednej strony, i z drugiej <laughs> wytrwały, pracowity. No było wyraźnie widać, że oczekiwania związane z tym, kto byłby zdolny taką narodową czcionkę stworzyć, wszystkie te oczekiwania kierowały się w stronę najwybitniejszego ówcześnie typografa Adama Półtawskiego.
Adam Półtawski urodził się w Warszawie w 1881 roku. Studiował w Krakowie, a potem Paryżu i Lipsku. Zaczynał od ilustracji w czasopiśmie Chimera, potem projektował winiety oraz składy książek. W 1919 roku zaprojektował pierwsze polskie papierowe banknoty. Antykwa Półtawskiego to jego najbardziej znane dzieło. Pierwszą książkę złożono tą czcionką w 1933 roku i był to tomik poezji Jana Kasprowicza.
Ta cała ta atmosfera, która się właściwie dała odczytać z tej całej literatury ówczesnej, no jakby trochę przesądzała, że jeżeli ktoś jest właściwie autorem czy projektantem pisma Brygada, to jest prawdopodobnie to Adam Półtawski.
Tajemnica autorstwa Brygady zdaje się więc być rozwiązana. Natomiast pozostaje druga. Dlaczego w ogóle wtedy nie użyto tych matryc? Warto odwiedzić Muzeum Książki Artystycznej w Łodzi, gdzie czcionka ta znalazła swój nowy dom i wróciła do obiegu. Można tam zobaczyć unikalne zbiory technik drukarskich opartych o klasyczne składy z czcionek metalowych czy drewnianych. Niewiele jest miejsc, w których możemy zobaczyć te działające urządzenia. W muzeum ciągle się z nich korzysta. Brygada 1918 kryje wiele tajemnic, ale nie ulega wątpliwości, że czcionka Brygada 1918 ocalała dzięki pasji, uporowi i zaangażowaniu Janusza Tryzno.